Mówił do mnie I see you. Powiedział do mnie. I see you, tak.
O, dobra, to teraz prank będzie tak, jak będę bombił.
Siemanko, siemanko, o, daj followa, nie followa, serduszko daj na Instagramie, dziękuję.
No.
Followa też możecie zostawić.
Spoko.
What are you?
Chodź, pośpiemy się jeszcze, chodź.
Wy kurwy jebane.
Jego siostra nie.
Jego siostra. Leoś, tak się nie mówi.
Przepraszam.
No. No teraz przepraszasz, nie?
Paci, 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 sorry Twitch administration. Paci, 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 paci.
Ej, słyszałem, takie a. Ej, gada do mnie. Stęka mi, suka. Co? Ona...
A teraz ty
A Irinka w moim serduszku.
No oczywiście, że tak. Wiesz w ogóle, że tego? Teraz ona ciebie pozdrawia.
O Jezus, Irena.
Boże, Irena, jakie ma sranie, ja pierdolę.
O, Irena.
No i Pięknie.
Irena.
Ona nami je...
No i chuj. Czy to ptak, czy to samolot? Nie, to Filipek.
Nie, to śmigło.
Nie.
To śmigło.
Nie. Bo to kret. <laughs> No, ej, chłopaki. Wspaniali jesteście. Tak o.
Puściła cię? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Kretem cię stał. <laughs> Ja pierdolę kret.
Myszo.
Jeleń.
Mleka nie pić. Ja pierdolę. Jak mógłbym nie pić kawki bez mleka? Umarłbym. Naprawdę. No.
Przydałoby się jakąś dupeczkę ogarnąć, ale jakieś te kurcze, te klientki tutaj u nas w tym mieście to jakieś takie durne się wydają. No poważnie ci mówię, takie...
Zróbcie, zróbcie kurwa, ktoś szota.
Ja mam owce. Ja mam owce w domu, prawdziwe. Włochate skurwysyny.
Nie dymać cię? Nie wiem no. Ja bym cię przedymał.
Umiem.
Ja w nich nie jebłem.
O ty kurwo zborek jebany ty. A ci przyjebie. Aj. Ja pierdolę, Martyna. Ej, nawet ja bym o tym nie pomyślał.
Co?
Że jak gwałcisz wegankę i wsadzasz jej chuja do gęby, nie? To że jest mniejsza szansa, że ci go upierdoli.
No. No też, ale zauważ to, jak ruchasz babę, która ma raka, nie? I nie ma już włosów, nie?
O nie.
To ogólnie, a ona chce, żebyś ją pociągnął za włosy, to bierzesz przetykaczkę do kibla, przypierdalasz jej na łeb i ciągniesz ją za ten.
Ja pierdolę. A dasz co dupy mogę ci dać? Żartowałem. Kurwa! Hakują mnie! Hakują mnie, nie. O nie. Zostaw. O nie, kurwa. Kurwa. Kurwa, ukośnik CK i chuj. No bo wtedy jest gangbang i każdy rucha ciebie, S? Ha! Twój pies to facet? A. Jedna laska mi opowiadała, znacie ją z czatu, że ma koleżankę, która waliła konia psu, nie? Waliła mu normalnie faję, pociągnęła mu bydlaka, <laughs> żeby doszedł. Ała. No kurwa, macie łozisz polancie. Ja pierdolę.
No ty kur...
O kurwa!
Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Ja myślałem, że to lokalny.
Człowieku!
Ja pierdolę.
Idiota.
Ups.
Wszystko z panem, okej?
To nikt nie leży.
Halo.
O ja cię chwyca.
Za cyca?
Ja cię chwyca.
Za cyca.
Nie.
Tak.
Nie.
No tak.
Nie. Nie.
Tak.
Nie.
Tak. Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak. <laughs>
Uuuu!
Ja pierdolę. Ja się wystraszyłem. Ja pierdolę.
No, potrzebujesz, chuja.
Pierdalać, nie? Typowy zwierzyniec, no co?
Malan, uśmiechnij się do kamerki.
O, idę na streama Malanu.
Uśmiechnij się. <laughs> Ja ty, jaki ma brwi, kurwa. Jakie ma, ale jest soczyste.
Okej. <laughs>
Jak można wziąć, podejść do psa? Ten tam se liże sobie kutasa, jaja se liże, nie? Bo psy tak lubią. A ten. A ta, czekaj kochanie, pomogę ci. Napierdala.
U, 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 jakbyś tak mnie zechciał, dam ci słowo, że będę najlepsza. Jakbyś tak mnie zechciał mieć, dałabym ci wszystko, czego chcesz. U, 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 jakbyś tak mnie zechciał, dam ci słowo, że będę najlepsza.
Gdzie ty jedziesz?
Jakbyś tak mnie zechciał.
Zostawcie lajka, subskrybujcie Kokosika i wpadajcie na mój kanał na Twitch. Zostawcie tam też followka. Siemanko i do usłyszenia.